Warto stanąć w prawdzie. Bardzo często jest tak, że brakuje nam sił, żeby wypełniać należycie wszystkie obowiązki i przykazania. Często sami potrzebujemy pomocy od drugiego człowieka, ale niestety nie zawsze potrafimy o tą pomoc poprosić. Dziś prosimy samego Boga, bo sami z siebie przecież naprawdę nic nie możemy. Powiedział nam to Jezus w wieczerniku. Cokolwiek jednak dobrego zrobimy, to jest zasługa naszej współpracy z Jego łaską. Stańmy w prawdzie, bo taka właśnie jest prawda, że sami z siebie nic nie możemy uczynić. Tyle tylko, że ta prawda nie jest poniżająca. Ona nas podnosi, bo ona przynosi kolejną prawdę. Bóg nas wybrał i nas kocha i zawsze możemy zwrócić się ku Niemu, a On utwierdzi nas w swojej świętej służbie.